Również w nowym roku. Fajnych rybek, nowych PB. Nie, Paweł, nic nie wpadło. Nawet brania nie miałem. O, mam rybę. Ktoś zapytał o branie. Siedzi ryba. O kurczę. Ładnie muruje. Może być to ładny, ładny zębaty stwór. Nie może, a będzie chyba ładny zębaty stwór. No, fajny, fajny szczupak będzie. Jedzie, jedzie, jedzie. Mówiłem, że siadają tutaj fajne często szczupaki. No i mamy szczupłego. Zobaczymy, czy mi się go uda wyjąć. <laughs> Bo podbierak mam oczywiście z drugiej strony. <clears throat> Zaraz cię uwolnię, ty się nie martw. I wiecie, co wam powiem? To 200. szczupak tego roku. <laughs> Zaraz pójdziesz pływać dalej, nie martw się. Nie szalej. To nic nie pomoże. Dobra, siedzi. Nie chlap się. Nie będę wychodzić z nim na górę. Tu go odhaczę i... Ale ma ładne zęby. <laughs> Okej, oddaj gumę. Cyk. No, taki 9, dobra 90. Grubasiński. Piękny szczupak na koniec roku. Nie będę cię wyciągać nawet z wody, żebyś tutaj sobie... O, pyk. <laughs> Zakończenie roku jest? Jest. <clears throat> Śmigaj. Odpływaj pięknie. I rośnij duży, okrąglutki. Do zobaczenia w nowym roku. <laughs> Elegancko. Jest! <laughs>